Dziś w Lesznie była to jedyna sprawa na sądowej wokandzie. Dariusza Esz zabrakło na ławie oskarżonych, nie było takiej konieczności, reprezentował go adwokat. Mieszkaniec Augustowa sądzony był za spowodowanie w czerwcu ubiegłego roku wypadku na trasie rydzyńskiej. Jadąc pod wpływem amfetaminy wpadł w poślizg, prowadzony przez niego Passat zjechał na przeciwny pas drogi, zderzając się z Oplem. Zginęła pięcioosobowa rodzina z dwójką dzieci.
Oskarżonego uznaje za winnego i wymierza oskarżonemu Dariuszowi Szlachetce karę łączną 12 lat pozbawienia wolności i wymierza oskarżonemu łączny środek karny w postaci zakazu prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych na zawsze.
Sąd, uzasadniając wyrok, przyznał, że choć w sprawie nie dopatruje się okoliczności łagodzących, to procesowa postawa oskarżonego i jego prośba o wybaczenie przyjęta przez rodzinę miała znaczenie dla wymiaru kary.
Taka sytuacja, którą mieliśmy możliwość obserwowania na rozprawie, jest sytuacją, którą przepisy kodeksu karnego nazywają sytuacją swoistego pojednania się sprawcy czynu z osobami pokrzywdzonymi. Mamy więc bowiem do czynienia z taką sytuacją, gdzie przedstawiciele pokrzywdzonych wyrażają jakby słowa wybaczenia i to nie może pozostać bez oceny i bez wpływu na wymiar kary.
Sąd, uzasadniając wyrok, przyznał też, że na sprawne zakończenie procesu miał wpływ materiał dowodowy przedstawiony przez leszczyńską prokuraturę.
Zdaniem sądu tak przygotowana sprawa była w zasadzie przygotowana perfekcyjnie. Sąd tutaj, gdy chodzi o wzbogacanie czy uzupełnianie tego materiału dowodowego, naprawdę nie miał praktycznie, mówiąc potocznie, pracy.
Muszę to skonsultować z moim klientem, który nie zna jeszcze treści wyroku, bo go tu dzisiaj nie było. Przypuszczam, że jeżeli będzie apelacja, to tylko w zakresie kary, co do wymiaru kary.
Sąd podzielił tutaj właściwie w całej rozciągłości stanowisko prokuratury. No i tak na gorąco mogę powiedzieć, że no, wydaje się, że ten wyrok zostanie uznany przez nas za słuszny.
Nie będzie apelacji.
Nie przesądzam tego, ale na gorąco mówiąc, wydaje mi się, że wyrok oddaje to, czego się oskarżenie domagało.
Dariusz Esz do czasu uprawomocnienia się wyroku nie wyjdzie na wolność. Sąd przedłużył mu tymczasowy areszt, bo wobec mężczyzny toczą się inne postępowania. Sędzia przyznał, że tymczasowe aresztowanie jest konieczne z racji obawy przed próbą ukrywania się Dariusza Esz, gdyby ten wyszedł czasowo z aresztu śledczego. Michał Wiśniewski, Panorama Media.pl.